Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Sassik, a dzisiaj Hollow Knighta. Przepraszam, że przerwa i nie oczywiście nie wiem, to mamy, jeżeli mamy jakieś tam po prostu ja uwielbiam się tutaj w wyspie. Chyba, że dalej. Oj, czekajcie na silnik kurde muski, bo jest za głośna gra. Zapomniałem wam ściszyć, przepraszam, że była za głośno. A teraz powinno być dobrze. Dzisiaj lecimy. O kurde. My dzisiaj zwiedzamy ten świat, bo wczoraj, tak, przedwczoraj go odkryliśmy. Jeszcze mikrofon. O, dobra. No i lecimy. Coś tu jest? Jakiś Co to jest? A, kasiorka. Nice, kasiorka. O kurde, i tu trzydzieści ziko z jednej takie. Chyba to jest dużo, nie pamiętam. E, nie wiem. Ej, my wyszliśmy na ten deszczyk. City of Trees. Miasto West. Dobra, co to jest? Chyba tego się nie dało przeżyć, mam nadzieję. Dobra, lecimy sobie. O, siema. Zniszczony. Zniszczony. Ej, no co jest? Jaki kurde kombo zrobiłem. Patrzcie, ile ja mam kasy. My mieliśmy wyjść, a nie wyszliśmy, bo nie wiemy, gdzie w ogóle jest dalsza droga. No ja chciałam wrócić do Derpla, żeby do tego sklepiku, ale nie mogę znaleźć wyjścia. Coś wali. A tu są takie mieczory, jakie, o, takie mieczory. Old Night. Ale fajna buźka.
Hmm, Thendasu. Ah, Ranjo Stenja.
Name my... Chyba coś ten... Nailsmite? Nie wiem. On wygląda jak kowal, bo ma tu wszystkie rzeczy. Pay to... Tak, chcę ulepszyć swojego naila. dwieście pięćdziesiąt ziko z człowieku. Ja będę chyba więcej mógł razy go ulepszyć.
Junsha.
Jo!
Jaka animacja, widzowie. Yo.
Garadel Akari.
Jaka animacja piękna. Co, mam ulepszonego? Ej, no teraz już nie jest połamany. No i co teraz z nim? Jest mocniejszy? A, mogę jeszcze raz?
Hmm, Fendasu.
Co? Co? Stary, co ty chcesz?
Hmm, Fendasu.
Pel... Pa, pale ore. I kilka, dużo kasy, żebym mógł ten. To co, ja teraz ma, mam więcej bije? Zobaczmy to, widzowie. Na dwa strzały, nie pamiętam na ile tego. Na strzała teraz. Okej. To znaczy, że będą... Ale jestem najlepszy. Dla ciebie, kolego? Na trzy? Nie, na cztery dalej. Nie, on był na pięć wcześniej. To też dobrze. Nie wiem, ile teraz jeden albo jeden przecinek pięć, tak. Jak bił jeden, to na logikę chyba jeden przecinek pięć biło dwa. No co co? Tak mam wrażenie, bo ja nie wiem szczerze, ile jest ulepszeń. Bo jak na przykład masz max, to będzie pięć H P zabierał. To będzie mniej na strzał. O, to. On też ma więcej? Nie. O, o to chodzi. Dlaczego to to nie? No chodź, no chodź na sobie. Dobra. Oczywiście zostawcie lajka i suba, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Ale widzowie, ja mam bardzo fajny content. Fajnie by było, jakbyś to właśnie teraz docenił i zostawił mi łapkę w górę. Ja tylko sieczkę właśnie otwieram. Nie da się tu przejść. Aha. Okej. O, to się tutaj. Co? Keyhole, simple keyhole. Mogę to otworzyć? A, leci róż za nim. Mi się nie pierdzieli. O! Jakaś animation. Hornet widzowie mamy tu.
Gala Nagosa Dros.
Znowu się spotykamy, mały gołcie. <laughs> No wiem, że jestem gołtem, ale nie, chodziło mi o duch. Duch, duch, no wiecie. Normal cute.
Hakana Sagamos.
Okej, ona nam coś opowiadało chyba o tym, coś tutaj to jest. Popatrzmy sobie. Hollow Knight. Aha, to my nie jesteśmy Hollow Knightem, tylko to coś jest Hollow Knightem chyba. I to są jego poddani chyba. Mo, nie wiem, co dokładnie to znaczy, znaczy moral, to the, no chyba cześć Hollow Knightowi, coś, nie wiem. Black Active to lab? Co? Jaki Black, jaki Black Temple? Co to jest za mowa? Co to jest? Black Egg Temple. Czarne jajko. Czarne jajko. Eee, team, no te. Temple to była świątynia chyba, coś takiego. No to czekaj. O nie, co to? E, my tu nie przejdziemy, no właśnie. Gdzie mam właściwie iść, widzowie? No więc. Gdzie mamy iść? Chyba to już na tyle. Chyba po to tu szłem, żeby... Szłem, żeby odzyskać... Czekaj, czy to są? A widzicie, to jest tutaj. O kurde, lata jak, ale widzicie, widzowie, zmieni się tu jest ten. Ale easy. O, siema Zbysiek. O kurde. Ja chcę tam wejść. O, właśnie. O kurde. Ale bardzo, kurde, a cię, o kurde. Bronisz tego? Chciało ci się, chciało. Dobra, co tu mamy? Alone Steel. Coś nowego widzę. A nie, jednak nie. A mnie to jednak nie obchodzi. Kolejny. O, jakieś przejście. Nie. Kurde, on jest mocny. Ja jestem mocny. Lecimy dalej. Co to jest bubek? Siema Zbychu. O kurde, on jest mocny. O, szarżuje na mnie. Siema? Nie. Jest, pokonałem, Jezu. Tutaj jest to zejście. Aha, i tu jest to przejście. Dobra, otwieramy. Nice. Co tu mamy? Jakiś Zbychu.
Morrison Gian.
Ale ładnie jego głos.
Velmi Ardred.
A, możemy sprzedać te wszystkie rzeczy. Czy ja na razie nie chcę tego sprzedawać, bo później się okaże, że sprzedałem to, a okazało się, że to jest potrzebne. Wiecie, gdzie? Extend City coś tam. Lecimy. Nie ma.
Nie, szarżuję. Dobra. Kurde, ja mam bilion kasy. Idziemy tu. O, przez podłogę, bo mogę. Bo mnie stać. O kurde, ale ma włócznie. Ale włócz, włócznie ma tego. O, szarżuje na mnie. Może ją rzucać. A masz. Nie ze mną. Nie wiem co to, ale coś tutaj pisze. No nie w dół. Idziemy do góry. Taki speedrunek. Hops, hops. O kurde. Siema. Siema. Kurde no. Pisze. No ale easy z nim idę. Kurde no. A to to tak pisze, widzowie. Dobra. No jest tutaj. No dawaj. Zapomniałem, że mam to moc. A widzisz. Kwiacianki. Nie mogę się uleczyć. Mogę, ale nic mi to nie... E, czekaj, trzeba to otworzyć. Bym drugi raz tu nie wlazł. A ja i tak musimy to otworzyć. Coś się tam błyszczy, ja tam chcę. No, dobra. Tam się coś tutaj pisze, czy co tu było? Reniet Egg. Widzowie, nie wiem co to jest, ale napiszcie w komentarzach kolego. Chłopa. Jakiś niszczący człowiek. O, widzimy. To jest nasza willa. Na dole chciałem powiedzieć, że na dole jest nasza willa. Ale nie zdążyłem, bo już spadłem. No kto by się spodziewał. O, tam mamy ławeczkę, widzowie. No i chyba właśnie do niej idę i... Gdzie? Aha, da się więcej ławek. Dobra, no to gdzie do ławki? No chyba że co? Chcę iść. Mhm. Czyli na tym polega ta gra. Że nas zapraszają i musimy... Kurde, skąd? Wyszłem i z niego wyszłem. A, to moje. Tam na górze mamy. Widzicie, widzę jaki speedrun? No dzisiaj jest, był taki dłuższy film, dlaczego ja nie umiem chodzić? Był taki dłuższy film. O, jest jeszcze ten, kormi.
Garulen, Zono.
No, oczywiście kupujemy, to mi się przyda. O, to, to, co to jest? Ja chcę te.
No i co? Wszyscy mają ten. Aha! No kto by się spodziewał? Muszę zapłacić za ten. Za ławeczkę. No dzisiaj był taki trochę dłuższy film, ale dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!